Będąc dzisiaj tutaj w katedrze i uczestnicząc w tej uroczystości, kiedy wspominamy 75. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, to zdajmy sobie sprawę z tego, że to dzisiejsze nasze, powiedziałbym, komfortowe spotkanie i spokój, i bezpieczeństwo, i piękno, to wszystko ma gdzieś głębokie korzenie również w tych wydarzeniach, które dzisiaj wspominamy. Jest tak, to nie jest żadna tajemnica ani wielka wiedza, że pokolenia aktualnie żyjące, one i to, co dobre, i to, co trudne, one czerpią z poprzednich pokoleń. Ważne jest, jak te poprzednie pokolenia te rzeczy podstawowe zagospodarowywały, jak te pokolenia poprzednie miały, jaki miały stosunek do wolności, do prawdy, do miłości, do przebaczenia, do służby, do pracy, do uczciwości, do miłosierdzia i tak dalej. Jeśli w tamtych pokoleniach te prawdy podstawowe czy te wartości naczelne były rzeczywiście pielęgnowane, to możemy śmiało powiedzieć, że tamte pokolenia ofiarowały następnym coś bardzo drogiego. To trzeba także rozumieć i przez chwilę obecną, w tym sensie, że my również żyjemy, pracujemy i tworzymy fundament dla przyszłych pokoleń. Czasami to jest jakby takie od nas dalekie. Żyjemy tą chwilą. Bardziej nam jest łatwiej cofnąć się w czasową przestrzeń do tyłu, niż patrzeć do przodu i właśnie myśleć o tym, że przecież nie tylko to, co przeżywamy teraz, będzie czy dotyczy nas, ale będzie miało ogromny wpływ na to, co jest przyszłością.
I to, co zawdzięczamy tamtym pokoleniom, wczoraj, kiedy pan prezydent przemawiał w czasie uroczystości po mszy świętej przy pomniku Powstania Warszawskiego przy Długiej, to wspomniał, że my dzisiaj stojący tam już jesteśmy ci najmłodsi czwartym pokoleniem w stosunku do tego pokolenia walczącego w czasie powstania. A więc już historia jest całkiem długa, poważna. I właśnie dziękowaliśmy za podjęcie tego niezwykłego zrywu, który przyczynił się do tego, że nasza ojczyzna nie bezpośrednio po tym fakcie, ale na bazie tamtych cierpień, tamtego zrywu, tamtego bohaterstwa, dzisiaj może mówić: jestem wolna. I dzieci moje żyją w wolnej ojczyźnie. Jesteśmy winni wszystkim, których Pan postawił na naszej drodze i którzy przyczynili się do naszego dobra, wdzięczność. Wdzięczność to jest przepiękna cecha, która ma swoje korzenie w sercu kochającym. Po tym się też poznaje dobrego człowieka, który nie myśli tylko o sobie, ale roztacza pamięcią, i to pamięcią, jak mówimy, serdeczną, wszystkich tych, których Pan stawia na naszej drodze i w ten sposób umie wyrazić podziękowanie za ich wkład w rozwój swojej osobistej drogi życiowej. Na ogół znamy historię Powstania Warszawskiego, ale kiedy mówimy o Powstaniu Warszawskim, to tak jakby niechcący od razu przekraczamy Wisłę i osiadamy w tych wspomnieniach na lewym brzegu. Bo rzeczywiście tam działy się te główne sprawy i działy się najdłużej, po 63 dni. Ale przecież Praga to także Warszawa. Tutaj także w godzinie W wybuchło powstanie. I nie można o tym zapomnieć. I my tutejsi powinniśmy szczególnie w ten dzień wspominać to wszystko, co się wydarzyło na Pradze.
Kiedy patrzymy na pewien zapis dokonany w literaturze czy we wspominkach, ale utrwalonych na piśmie, to z pewnym, powiedziałbym, niedosytem, może nawet dużym, patrzymy, że tak mało i tak skąpo jest tych relacji z Pragi. To prawda, ponieważ to powstanie było dość szczupłe, jeśli chodzi o czas. Kilka słów warto dzisiaj, czy kilka faktów przytoczyć, żeby nie tylko wspomnieć, ale i lepiej zrozumieć, jaka była różnica, czy też jaką wartość miało powstanie tutaj na Pradze. Od tego trzeba zacząć, że nikt nie przewidywał, że powstanie ma trwać długo. Najbardziej takim optymistycznym czasem mówiono kilka dni. Chodziło o to, żeby zająć miejsca bardzo znaczące w topografii miasta, a zajęte przez wroga, i żeby wysłać czytelny sygnał do wroga, ale także i do zbliżających się oddziałów sowieckich, że warszawiacy są gospodarzami tego grodu. Była także zdecydowana różnica w tych częściach miasta pod względem militarnym. Po lewej stronie zasadnicze oddziały to oddziały na podobieństwo jakby policji, policja i oddziały jej podobne. Natomiast wiemy, że w lipcu i wcześniej armia sowiecka wraz z polskimi oddziałami toczyła boje i przybliżyła się tutaj na przedmieścia Warszawy. I ludność Warszawy tamtego czasu patrzyła z pewną, powiedziałbym, taką nawet satysfakcją, jak przez Warszawę przejeżdżały transporty bardzo już zniechęconych najeźdźców, potargane frontem.
I takie było mniemanie, że wolność może być blisko. Ale mniej więcej z końcem lipca te działania frontowe ustały i tutaj po naszej stronie prawej stanęły wojska frontowe niemieckie z dużą ilością żołnierza frontowego zaprawionego do walki, z dużą ilością ciężkiego sprzętu bojowego, między innymi oddziały słynnej dywizji Hermann Göring. O tym jakby nikt nie wiedział, że tak może się stać. I dowódca świętej pamięci podpułkownik Antoni Żurowski, który zawiadywał tymi młodymi ludźmi, miał, powiedzmy, jakoś tam w zanadrzu, że do powstania może stanąć nieco ponad 8 tysięcy, a ostatecznie w godzinie W było czynnych nieco ponad 6 tysięcy. Ale zobaczył zupełnie przerażającą sytuację. Tych zupełnie prawie bezbronnych, nieuzbrojonych młodych ludzi trzeba było postawić przeciwko frontowym jednostkom, które stanęły na Pradze. I po kilkunastu bardzo krwawych potyczkach dowódca zdecydował, było to chyba 6 sierpnia, przechodzimy do konspiracji, co oznaczało, że powstanie na Pradze wygasło. Część z powstańców zdecydowała, że przejdzie na lewą stronę, ale zdecydowana większość przeszła do konspiracji. Tam powstanie trwało i tutaj rozpoczyna się bardzo delikatna sprawa. Jak ocenić? A to przecież każdy jakby był w potrzebie oceniania. Bohaterstwo było i po jednej, i po drugiej stronie. Inne sytuacje.
I tam finał był taki, że zginęło bardzo wielu ludzi, zburzona Warszawa. Tutaj udało się dzięki Bogu zachować sporo tej materii mieszkaniowej. Praga nie była wyburzona po powstaniu. To też mogło, kochani, tworzyć jakieś napięcia również i w społeczeństwie, powiedziałbym na polu jakiegoś uznania honorowego. To są sytuacje bardzo trudne dopiero z perspektywy i to nie najbliższego czasu. Można sobie zadawać pytania, ale na nie, szczerze mówiąc, nigdy odpowiedzi nie uzyskamy, ponieważ tam, gdzie jest walka o najwyższe wartości, nigdy się nie da wyważyć tego, czy lepiej zginąć, czy ocalić życie, czy dopuścić do unicestwienia, ale wyjść z honorem, czy w porę wycofać się i tak dalej. Niemniej jednak podpułkownik Żurowski podjął takie, a nie inne postanowienie, że przechodzi do konspiracji. Uzgodnił to z naczelnym dowództwem, ale właśnie został oceniony jako jeden z największych strategów powstania warszawskiego, jako niezwykły bohater. Może też dlatego, że umiał w porę zrozumieć i też przekonać powstańców, kiedy jest potrzeba, kiedy jest heroizm potrzebny, to wszystko jest oczywiste. Ale są takie sytuacje, że nie można bezmyślnie szafować życiem, które jest największym skarbem. Jeden z naszych biskupów, który swoje lata młodzieńcze właśnie przeżywał w czasie powstania, właśnie tak wspomina, że z jego klasy gimnazjalnej, z ostatniej klasy gimnazjalnej przeżyło ich dwóch czy trzech. A pamięta tę swoją klasę kolegów jako ludzi niezwykłych, wybitnych. I pyta, a gdyby przeżyli, jakżeby byli dla tej ojczyzny przydatni?
Ale ktoś inny o tej samej sytuacji duma inaczej. Ci, którzy oddali życie, sprawili, że dzisiaj możemy żyć w kraju wolnym. A więc i taka ofiara, i taka ofiara jest przydatna. Prawdą jest, kochani, to, co mówi Pan Bóg, że drogi moje nie są drogami waszymi, myśli moje nie są myślami waszymi. Nie jesteśmy w stanie ocenić niektórych faktów i wydarzeń, które dzieją się na naszych drogach życia. To jest zbyt skomplikowane. To Bóg wie, co tak naprawdę jest ważne, co mniej ważne. Dziękujmy Bogu za wszystko, co przyczyniło się do tej wolności. Bo wolność jest ważna, bo to jest to wszystko, cały obszar, że tak powiem, w którym się żyjemy, poruszamy się, uczestniczymy, który gwarantuje nam realizację naszego powołania. Dlatego wolność jest tak ważna, bo w niej realizuje się to, co jest tym przepięknym zamiarem Boga w stosunku do każdego z nas. Pamiętając o tych, którzy byli przed nami, pamiętajmy także w sposób oczywiście inny o tych, którzy przyjdą po nas, żeby mieli zagwarantowane dobre, bezpieczne drogi i żeby mieli na kim się wzorować. Amen.